Dlaczego mają być tylko parady dla młodych, dla inaczej kochających? My też chcemy mieć swoją paradę, jesteśmy seniorami i chcemy pokazać, że dopiero życie się zaczyna na emeryturze.
To! Parada Seniorów 2015 wyjdzie, wyjdzie!
Parada daje nam wiele radości, tego spotkania wspólnego, nas wszystkich z różnych miast, z różnych gmin. Przyjeżdżamy, bawimy się. Pokazujemy to, co nas, prawda, cieszy. Pokazujemy nasze występy, oklaskujemy naszych kolegów. Poza tym spotykamy się w gronie swoich rówieśników.
Chodź, Marina, chodź. Chodź do mnie, chodź, tak, tak.
Rozpoczynam właściwie po raz pierwszy tą paradę. Jak się dowiedziałam, to żałowałam, że nie byłam w zeszłym roku i postanowiłam właśnie włączyć się. Lubię wesołość, lubię śmiech, lubię tańczyć, lubię po prostu ludzi pogodnych, do których mi ciągle brakuje, a chciałabym bardzo.
Ponieważ lubię zabawę dobrą, poza tym lubię towarzystwo. No, jestem nastawiona na wesoło. Życie prowadzić na wesoło.
Chcemy pokazać ludziom, że my nie jesteśmy tylko w przychodniach, ale również i na paradzie.
Myślę, że celem parady jest to, żebyśmy się wszyscy, żeby wszyscy zobaczyli, że osób bardzo dojrzałych jest dużo. Chcemy być widzialni.
Przyjedźmy do Warszawy 20 czerwca na godzinę 12 na Plac Konstytucji. Stąd wyruszymy.
Im więcej nas będzie, tym będzie weselej i fajniej.
I pokazujemy wszystkim, że senior to obywatel.
Zapraszamy na paradę.
Cicho.
Tylko przecież zapraszamy
Na
Paradę 20 czerwca.
Zapraszamy, zapraszamy.
Seniorów!